Cześć, z tej strony Kamil z portalu Bieganie Uskrzydla. Czy chcesz być zdrowszy? Czy chcesz być bardziej wysportowany i pewny siebie? Zdecydowana większość osób odpowie, że tak, bo dokładnie tacy chcemy być. Ale co wspólnego z tymi kwestiami ma najtańszy w ofercie fińskiego producenta smartwatch Polar Unite? Przygotujcie się również na konkurs, w którym będzie można wygrać nowy egzemplarz tego zegarka. Zapnijcie pasy, startujemy. W dniu tworzenia tego wideo Unite jest najtańszym zegarkiem w ofercie fińskiego producenta. Jego cena wynosi 699 zł. Porównując ten model do pozostałych zegarków, Polar Unite ma faktycznie rewelacyjną cenę, ale to odbiło się też na funkcjach, które ograniczono tylko do tych najpotrzebniejszych. Lepszy sen, większa porcja ruchu, mniejszy stres. Trzy główne obszary, które moim zdaniem staną się dla nas łatwiejsze w poznaniu i zrozumieniu, gdy na nadgarstku będziemy nosić ten tani smartwatch. Trzy główne obszary są także mocnym fundamentem zmian, gdy myślimy o lepszym wyglądzie. Lepszy sen oznacza efektywniejszą regenerację, a także bardziej zrównoważony styl życia. Jednak monitorowanie snu bywa trudne, a bez odpowiedniego sprzętu praktycznie niewykonalne. Smartwatch został wyposażony w funkcję Sleep Plus Stages i Nightly Recharge. Nightly Recharge to prosty i łatwy sposób monitorowania regeneracji. Wystarczy mieć zegarek na ręce podczas snu, a wszelkie pomiary wykonane zostaną całkowicie automatycznie. Urządzenie wskaże, w jakim stopniu zregenerowaliśmy się podczas snu po codziennych obowiązkach i treningach. Oznacza to, że po zapoznaniu się z wynikami tej funkcji dowiemy się, czy nasz organizm jest gotowy na mocniejszy trening, czy lepiej zdecydować się na coś lżejszego. Drugą funkcją, która uruchamia się podczas snu, jest Polar Sleep Plus Stages, która umożliwia pełną analizę nocnego odpoczynku. Opcja ta automatycznie monitoruje ilość i jakość snu oraz pokazuje, ile trwała każda jego faza. Funkcja umożliwia uzyskanie szczegółowych informacji o śnie każdej nocy. Bazując na doświadczeniu, jakie mam, muszę powiedzieć, że ocena spania dokonywana przez urządzenie marki Polar w moim odczuciu jest dokładna i rzetelna. Ta ocena jest dokładna i rzetelna. I zaraz powiem, dlaczego tak uważam. Otóż gdy na przykład przed zaśnięciem denerwowałem się jakimś faktem, albo do późnych godzin nocnych tworzyłem to wideo i pisałem recenzję, albo gdy na kilka godzin przed zaśnięciem wykonałem jakiś mocniejszy bieg, faktycznie na ekranie zegarka widziałem informację, która mówiła o tym, że te ostatnie godziny w łóżku nie były tak efektywne jak zawsze. W konsekwencji zegarek pokazywał, że sen był niskiej jakości, czyli zbytnio nie wypocząłem. Moje najbliższe godziny spędzałem więc z termosem wypełnionym kawą po to, żeby stale się pobudzać i utrzymywać koncentrację. Gdy na wyświetlaczu urządzenia widnieje informacja słowna dobry lub bardzo dobry, to wiem, że będę mieć siły na nowe wyzwania. Na własnym przykładzie mam to sprawdzone. Uważam, że funkcja monitorowania snu jest bardzo mocną stroną zegarka Polar Unite.
Życie w ciągłym stresie ma fatalny wpływ na nasze zdrowie. Ten tani smartwatch ma dwie fajne funkcje, które pomagają walczyć właśnie ze stresem. Jedna śledzi wartości tętna, druga pozwala zredukować negatywne skutki zdenerwowania i się uspokoić. Zegarek umożliwia takie ustawienie ekranu głównego, aby znalazła się tutaj informacja o bieżącej wartości tętna. Wystarczy jeden ruch ręką, żeby podświetlić ekran i zobaczyć informację o tym, jak bardzo zaangażowane w pracę jest nasze serce. Posiadając łatwy dostęp do wartości tętna, możemy szybciej reagować na jego skoki. Ponadto na własne oczy widzimy, które sytuacje dnia codziennego najgorzej na nas wpływają, czyli które sprawiają, że się denerwujemy. Za sprawą zegarka możemy łatwo śledzić i rejestrować tętno, ale jak obniżyć jego wartość? Jak się uspokoić, gdy jesteśmy w podróży, w biurze, ogólnie poza domem? Z pomocą przychodzi druga wspomniana opcja, czyli ćwiczenia oddechowe Siren. Pomysł marki Polar polega na tym, że urządzenie Unite może pomóc nam się odstresować. Głębokie oddychanie to znany i skuteczny sposób na relaks. Ćwiczenia oddechowe Siren to szansa na znalezienie momentu, podczas którego całkowicie się odprężymy. Regularne wykonywanie ćwiczeń oddechowych pomaga radzić sobie lepiej ze stresem, poprawia jakość snu i zapewnia dobre samopoczucie. Jestem wielkim miłośnikiem tej funkcji, odkąd wykonałem swoją pierwszą sesję oddechową. Pierwszy kontakt z tą formą relaksu miałem podczas testów zegarka Polar Grit X, który posiada identyczną opcję. Wystarczy wygospodarować w ciągu dnia kilka minut, znaleźć spokojne i ciche otoczenie, włączyć zegarek i postępować zgodnie z instrukcją. Przyznaję bez bicia, że na początku do ćwiczeń oddechowych podchodziłem sceptycznie, ale gdy tylko miałem stresującą sytuację albo nie w pełni mogłem skupić się na pracy, siedząc za biurkiem sięgałem po zegarek Unite i ćwiczyłem wspólnie z Siren ćwiczenia oddechowe. Po 3 minutach byłem już w stanie w 100% zaangażować się w pracę i ją wykonać. To było coś fantastycznego. Teraz czas na omówienie kalorii, których spalanie rejestruje zegarek. Gdy nosimy zegarek na nadgarstku, ten wylicza na bieżąco spalone kalorie, których wartość możemy sprawdzić, przechodząc do zakładki Aktywność. Są tam również informacje o liczbie kroków, procentowej realizacji celu aktywności fizycznej oraz czasie poświęconym na ruch. Monitorując wydatek energetyczny możemy się dowiedzieć, jak wymagający dla organizmu był trening z metabolicznego punktu widzenia, ale możemy również obserwować łączną liczbę spalonych kalorii w ciągu dnia, co pomoże nam wyliczyć zapotrzebowanie energetyczne. Smartwatch dedykowany jest osobom, które mają świadomość tego, że czas mija nieubłaganie i aby być w dobrej formie, trzeba regularnie ćwiczyć.
Ale czy każdy ma wiedzę dotyczącą tego, jak należy wykonywać ćwiczenia, z jakich ćwiczeń w ogóle powinniśmy korzystać, jakie będą dla nas najlepsze, a przede wszystkim jak trenować, żeby nie doznać kontuzji? Kolejny już raz Polar Unite staje na wysokości zadania, oferując pewną funkcję, która pomaga nam zadbać o zdrowie. Każdego dnia urządzenie przygotowuje dla nas gotowe plany sesji treningowych FitSpark, czyli podpowiada to, jaki sport, jakie ćwiczenia będą dla nas najlepsze tego konkretnego dnia. W długiej perspektywie wykonywanie tych ćwiczeń doprowadzi do poprawy formy. Sesje treningowe FitSpark zbudowane są z uwzględnieniem aktualnej kondycji, historii treningów i stanu regeneracji z poprzedniej nocy. FitSpark codziennie proponuje od 2 do 4 sesji treningowych. Jedną, która jest najlepsza według algorytmu Polar oraz od 1 do 3 innych opcji do wyboru. To oznacza, że każdego dnia możemy wybierać spośród 4 sugestii. Treningi dobierane są tak, abyśmy byli w stanie je zrealizować i to bez odniesienia kontuzji. To jest duży plus. Kolejnym jest to, że tak naprawdę otrzymujemy coś na wzór osobistego trenera, który będzie dbał o rozwój naszej formy i to dzień po dniu. Warto jednak pamiętać, że do części ćwiczeń będziemy potrzebować dodatkowego sprzętu, więc coś musimy zakupić. I czasami zdarza się tak, że trening uważany za najlepszy dla naszego organizmu przez algorytm marki Polar powtarza się dzień po dniu, więc warto wybrać inny z listy. Jedną z ważniejszych funkcji zegarka jest możliwość rejestracji treningów. Polar Unite obsługuje ponad 100 dyscyplin sportowych, którymi zarządzać możemy za pomocą platformy Polar Flow. W aplikacji możemy też dostosować określone parametry sportowe, takie jak chociażby wygląd ekranów treningowych. W łatwy sposób więc dostosujemy pola danych pod nasze indywidualne preferencje. To przyda się, aby komfortowo uprawiać ulubioną dyscyplinę sportową. W ramach dostępnych opcji na jednym ekranie uda się nam pomieścić 4 pola z danymi. Dostępnych jest łącznie 10 widoków treningowych. To pozwala na zaprezentowanie sporej liczby danych, jednak jest coś, co warto wiedzieć przed zakupem tego urządzenia. Polar Unite nie ma w sobie wbudowanej anteny GPS, ale może korzystać z tej, którą mamy w telefonie komórkowym. Jest to jednoznaczne z tym, że jeżeli idziemy pobiegać, pojeździć na rowerze czy wybieramy się w góry, warto mieć ze sobą smartfon. A co się stanie, gdy wyruszymy tylko z zegarkiem? Zegarek Unite będzie szacować te dane na podstawie ruchów ręką. Uzyskamy informacje o tempie, prędkości czy przebytym dystansie, jednak będą się one różnić od tych uzyskiwanych przez antenę GPS telefonu. Brak GPS nie ma znaczenia przy takich aktywnościach jak joga, pilates, zajęcia na siłowni, trening core czy wielu pozostałych sportach. Brak anteny GPS wpłynął na niższą cenę urządzenia, ale tym samym mamy coś za coś. Niska cena, ale konieczność zabierania telefonu na trening. Nie jest to bardzo odstraszające, ale trzeba o tym pamiętać. Włączony całodobowy pomiar tętna. Często sięgam po ćwiczenia oddechowe Siren.
Biegam 4-5 razy w tygodniu po około godzince, to w zależności od treningu. Często przeglądam zegarek i patrzę, ile kroków nabiłem, ile minut aktywności wykonałem, bo to jest ważne z mojego punktu widzenia, bo bardzo dużo siedzę. No i to wszystko pociąga duże zużycie akumulatora. Finał jest taki, że co 5 dni muszę ładować zegarek. Ale zupełnie inaczej to wygląda podczas rejestracji treningu, kiedy to zegarek korzysta z GPS telefonu komórkowego. W trybie treningowym producent podaje, że Polar Unite powinien wytrzymać 50 godzin GPS telefonu. Faktycznie pobór mocy w czasie aktywności jest niski, bo wyświetlacz gasi się po 3 sekundach i należy wybudzać go ruchem ręki. Ale za to bateria w telefonie szybko się rozładowuje. Wszystko zależy od pojemności naszego smartfona, ale gdy chcemy później jeszcze do kogoś zadzwonić, a nie mamy opcji doładowania telefonu, to trzeba uważać, aby go w pełni nie rozładować. Zegarek jest bardzo lekki, jego masa to tylko 32 gramy. Z praktycznego punktu widzenia tego sprzętu nie czuć na nadgarstku. Skóra pod paskiem pozostaje świeża, nic nie piecze ani nie uwiera. Za to zapięcie paska jest tragiczne, w dalszym ciągu nie przyzwyczaiłem się do takiej unikatowej formy zapięcia urządzenia. Nie jest to wygodne i często mam obawę, że zegarek się odepnie. Jeszcze tak się nie stało, ale jestem czujny. Co czasami mnie denerwuje, bo powinno się zapiąć sprzęt i nie martwić o to, czy gdzieś się przez przypadek nie odepnie. Czas na konkurs i czas na ogólne podsumowanie. Mam ogromną przyjemność powiedzieć, że będzie można wygrać nowy egzemplarz zegarka Polar Unite, który zostanie ufundowany przez oficjalnego dystrybutora firmy Sport Consulting z Krakowa. Co należy zrobić? Otóż trzy rzeczy. Zasubskrybować nasz kanał, czyli kliknąć ten duży czerwony przycisk z napisem subskrybuj, kliknąć łapeczkę w górę oraz dodać komentarz pod tym wideo. Komentarz z odpowiedzią na pytanie, dlaczego to właśnie Ty masz wygrać nowy zegarek Unite. Jestem zadowolony z działania zegarka fitness Polar Unite. Ten tani smartwatch jest dedykowany entuzjastom sportów. Osobom, które mają świadomość dbania o własne ciało przez aktywność fizyczną, ale nie są zaawansowanymi sportowcami. Pomimo tego, że niska cena urządzenia wpłynęła na okrojoną funkcjonalność, pozostawiono sprawdzone prozdrowotne rozwiązania marki Polar. Sesje wchodzące w skład programu FitSpark będą świetną podstawą dla osób, które chcą wejść w świat sportu, chcą cieszyć się z aktywności fizycznej, chcą mieć większą ochotę do życia, ale nie mają wiedzy odnośnie tego, jakie sesje treningowe wybierać, co powinniśmy ćwiczyć dzisiaj, jutro, a co w najbliższy weekend. To wszystko zapewnia nam program FitSpark. Dodatkowo zegarek jest ultra lekki, fajnie się prezentuje, ale do jego zapięcia chyba nigdy się nie przekonam.
Pamiętajcie o konkursie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ale nawet gdy nie weźmiecie udziału w konkursie, proszę dodajcie komentarz, kliknijcie łapkę w górę, bo to napędza statystyki i pozwala rozwijać ten kanał. Za to z góry dziękuję. Dziękuję również, że byliście w dniu dzisiejszym ze mną i oglądaliście materiał, który nagrałem. Na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie.